Hollywood miejsce, które większości ludzi kojarzy się z blaskiem fleszy, czerwonym dywanem i wielkimi karierami. Ale we wrześniu to samo Hollywood stało się sceną koszmaru, który zburzył wizerunek miasta gwiazd. 8 września na parkingu dla pojazdów odholowanych znaleziono samochód marki Tesla. Niby zwykłe znalezisko, bo takie auta trafiają tam codziennie. Ale w środku czekał obraz, którego nikt nie chciałby zobaczyć. W aucie znajdowało się ciało 15-letniej dziewczyny. W stanie zaawansowanego rozkładu. Policjanci, którzy weszli do pojazdu, zamarli. W takich momentach nawet doświadczeni funkcjonariusze wiedzą, że mają do czynienia nie z wypadkiem, a z tragedią, której konsekwencje mogą zatoczyć szerokie kręgi. Śledczy szybko ustalili tożsamość ofiary. Była to Celeste Rivas Hernandez, nastolatka, która zaginęła 5 kwietnia 2024 roku. Rodzina przez miesiące szukała odpowiedzi, media publikowały apele, a policja prowadziła poszukiwania. I nagle odpowiedź nadeszła, brutalna i nieodwracalna. Ale największy wstrząs przyszedł chwilę później. Okazało się bowiem, że samochód, w którym znaleziono ciało, był zarejestrowany na Dawida Antoniego Burke A., młodego piosenkarza znanego na scenie jako D4vd artysta, którego piosenki zdobywały miliony wyświetleń, nagle znalazł się w centrum sprawy, która wyglądała jak scenariusz z najciemniejszych thrillerów. Według mediów, 18 września policja wkroczyła do rezydencji w Hollywood Hills, którą wynajmował Burke. Dom, pełen pudeł, sprzętów i rzeczy osobistych, był już opuszczany. Świadkowie mówili, że piosenkarz nagle zerwał umowę najmu i wyprowadził się niemal w pośpiechu. Zdjęcia opublikowane przez Daily Mail pokazywały ludzi wynoszących całe kartony, jakby ktoś nie chciał zostawić po sobie żadnego śladu. Co więcej, D4vd odwołał wszystkie nadchodzące koncerty, w tym zaplanowane występy w Europie. Oficjalnie z powodów osobistych. Nieoficjalnie każdy wiedział, że to efekt toczącego się śledztwa. Policja nie ujawniła jeszcze przyczyny śmierci nastolatki. W oficjalnym oświadczeniu przekazanym stacji ABC7 śledczy powiedzieli jedynie: znaleziono kilka dowodów, które w najbliższych dniach będą przeanalizowane. Badane jest kilka tropów. Śledztwo trwa. To zdanie, krótkie i lakoniczne, otworzyło drzwi do lawiny spekulacji. Co tak naprawdę wydarzyło się w samochodzie Tesli? Jak ciało Celeste znalazło się w środku? Dlaczego pojazd został odholowany i jak długo dziewczyna tam leżała? Pytań jest więcej niż odpowiedzi, a każdy z nich brzmi jak początek mrocznej opowieści. Dziennikarze zaczęli rekonstruować wydarzenia. Celeste zaginęła w kwietniu. Przez 5 miesięcy jej bliscy żyli w nadziei, że wróci do domu. Tymczasem ciało odnaleziono we wrześniu w aucie, które należało do muzyka mającego w tym czasie zaplanowaną trasę koncertową. Przypadek? Zbieg okoliczności? A może coś więcej?
Na miejscu policja zabezpieczyła dokumenty, próbki biologiczne i sprzęty, które mogły wskazać na obecność konkretnych osób w samochodzie. Media donoszą, że znaleziono również rzeczy osobiste, które mogą należeć do ofiary. Wszystko to teraz trafiło w ręce ekspertów. Hollywood Hills, gdzie wynajmował rezydencję D4vd, stało się obiektem zainteresowania całego świata. Mieszkańcy dzielnicy, przyzwyczajeni do luksusu i ciszy, nagle zobaczyli radiowozy i funkcjonariuszy chodzących po ich ulicach. To surrealistyczne, tutaj mieszkają gwiazdy, a teraz widzimy sceny jak z kryminału, mówił jeden ze świadków w rozmowie z lokalnymi mediami. Śledztwo trwa. Nie ma oficjalnych zarzutów wobec piosenkarza, ale sam fakt powiązania jego nazwiska z tragedią wystarczył, by opinia publiczna patrzyła na niego inaczej. Internet eksplodował teoriami. Jedni bronią artysty, twierdząc, że to tylko niefortunny zbieg okoliczności. Inni mówią otwarcie, nikt przypadkiem nie znajduje zwłok w samochodzie. Pytania o reputację, o przyszłość kariery, o życie prywatne Burke'a pozostają bez odpowiedzi. Jedno jest pewne, od tego momentu nic już nie będzie takie samo. Ani dla rodziny Celeste, ani dla samego artysty, ani dla jego fanów.